Siemano, mam do sprzedania kilka motorków. W sumie ścik i kro, krosówka jest moja, a supermoto jest kuzyna. No ale jeszcze jest na mnie, więc ja tak jakby sprzedaję trzy motocykle i wam opowiem co i jak. Pierwszy leci K T M. Yy, no co, w K T M-ie nie będę mówił, że wszystko działa i tak dalej, bo to wiadomo. Pokażę wam od razu wady i tyle. Yy, tutaj ten przedni błotnik, on się trzyma, no lata podczas jazdy i tu widzicie, tu jest pęknięty. Tu jest pęknięty. Yy, klocki no, z przodu są spoko, ale z tyłu już ich praktycznie nie ma, więc są od razu do wymiany. Yy, no olej tu był, ja wiem, z dwie trzy godziny temu wymieniany, nie chcę mi się już zaglądać pod ten, pod siodełko, żeby zobaczyć, ile motogodzin. A właśnie, motogodzin jest około prawie sto pięćdziesiąt, myślę. Prawie sto pięćdziesiąt motogodzin. I sprzedający mówił, że przy setce był tłok wymieniany, no przy, te, przy to musiał w sumie być wymieniany już yy, przy tych motogodzinach tłok, nie? No i co? Tu wszystkie osłonki, wszystko są właśnie, to jest, to jest fajne, jak jest zimno, to nie wieje tak bardzo. No wszystkie tu osłonki są, pod silnik i tak dalej. To dziadostwo też tyle kosztuje, że jak ktoś się orientuje, to wie, że taka mała pierdoła kosztuje ze trzy stówy albo ze cztery, no to... No to tak. I co, no? Yy, właśnie, to jest yy, S X F z dziewiętnastego roku. No i cena, cena będzie dwadzieścia jeden. No wiadomo, do negocjacji, nie? I co? No i pokażę wam kolejne maszyny. Pokażę jeszcze może kawałek się tam przejadę. Chociaż tego to żeście widzieli już yy, na filmie, ale i tak to jakieś urywki wrzucę z, z jazdy może. Yy, no co? Pokażę wam teraz kolejne sprzęciory. I jak, będzie, jak będziecie chcieli, będziecie zainteresowani, to piszcie mi tam na Instagrama. Yy, piszcie mi na Instagrama, która maszyna i ewentualne jakieś pytania. Tylko wiecie, jak, jak tam macie po dziesięć piętnaście lat, to nie piszcie mi, że kupicie K T M a za dwadzieścia tysięcy, no bo za dwadzieścia jeden, no bo to wiadomo, że, że nie kupicie, więc to jest i, i strata mojego czasu, i, i waszego. Więc no też bierzcie to pod uwagę, że yy, tak jak ostatnio na Instagramie wrzuciłem relację, to, to, to ja wiem, że dziesięć piętnaście minut miałem z dwadzieścia wiadomości, jaka cena, za ile, dlaczego sprzedaję i tak dalej. Sprzedaję te maszyny, wiadomo, te mam, y, mam jeszcze C R F czterysta pięćdziesiąt, nią jeżdżę.
No i szkoda, żeby to stało, no a, yy, a wiadomo, że, że coraz tańsze to będzie. Ale yy, no tam, tam C R F-em przelatam na pewno sezon bez problemu. Jest po remoncie, więc, więc to jest powód sprzedaży. Ściga sprzedaję, ściga sprzedaję dlatego, że po prostu nie jeżdżę nim. No to jak wyjadę sam się przejechać z pięćdziesiąt kilometrów, to jest wszystko. Tu jak ten. Wszyscy mają krosówki, więc no ścig u mnie stoi, dlatego też sprzedaję. No a sprzedam, sprzedam tego K T M a, sprzedam ściga i quada już sprzedałem. Yy, no to, to kupię sobie jakiegoś quada i tyle, no że tak, żeby mieć jedno, jedną krosówkę, no i, i quada, nie? Ewentualnie jakąś zabawkę taką jak M R F-a, no to może stać, bo to jest, to nie jest, nie jest, nie jest drogie. No i co, lecimy dalej. No i tu macie drugi sprzęt G S R-a sześćset z dwudziestego roku. Yy, to powiem od razu, co jest do zrobienia. A do zrobienia jest, tu jest klamka porysana, tu jest lekko grip ułamany, to jest złama-, nie złamane, tylko skrzywione troszeczkę i tutaj jest też ułamane. Więc trzy rzeczy są, są do zrobienia. No i co, a przebieg to jest dwadzieścia dziewięć, no prawie trzydzieści tysięcy już ma. Prawie trzydzieści tysięcy. No i to jest za trzynaście i pół ten sprzęt. A tu teraz jest D R Z czterysta. Tu do zrobienia jest, są no przednie klocki, tylne klocki są do zrobienia i tarcza. Jak będą tylne klocki zmieniane, to od razu z tarczą, bo jest tutaj są już rowki. Oponki fajnie nowe, to w las są idealne, bądź na jakieś lekkie tereny.
Jeszcze jest komplet.
<laughs> Jeszcze jest drugi komplet takich zwykłych drogowych, to się tam dorzuci. A i w tym będzie olej do wymiany, no bo był na początek poprzedniego sezonu zmieniony. No teraz jest początek kolejnego sezonu, więc trzeba to zrobić. W tym był wymieniony na koniec sezonu. Jak tam jakieś pytania będziecie mieli, to piszcie na tym Instagramie, tam jeszcze jakieś krótkie opisy dam w, w opisie i w komentarzu. I tyle no. Na Instagram Enduro Opa. Siemano.